Żółte plamy pod pachami znikną. Wystarczy genialny domowy odplamiacz. Nanieś na koszulkę pod pachami, a żółte plamy znikną. Zobaczysz, jak zrobić odplamiacz na plamy od potu. To będzie twój nowy sprzymierzeniec w walce z plamami. Nie tylko działa skutecznie, ale także pozostawia świeży zapach i jest przyjazny dla środowiska. Na początek potrzebujesz łyżkę sody oczyszczonej. Wsyp ją do miseczki. Soda neutralizuje zapach i absorbuje oleje. Dodaj łyżkę soli. Sól działa antybakteryjnie i wchłania wilgoć. Są to środki, które skutecznie usuwają plamy od potu. Dodaj 2 łyżeczki wody utlenionej. Woda utleniona jest doskonałym środkiem do usuwania plam ze względu na swoje właściwości wybielające i dezynfekujące. Wlej 2 łyżki octu. Ocet działa jako naturalny środek dezynfekujący i neutralizuje nieprzyjemne zapachy. Wystarczy wymieszać te składniki, aby uzyskać silny odplamiacz. Poradzi on sobie z nawet najtrudniejszymi plamami od potu. Teraz nałóż mieszankę bezpośrednio na plamy. Każda plama musi być pokryta miksturą. Pozostaw na pół godziny, a nawet dłużej. Po tym czasie namocz bluzkę w misce z gorącą wodą. Zobaczysz, jak plamy znikają. Na sam koniec wystarczy wyprać koszulkę z resztą białego prania. Dzięki temu twoje ulubione ubrania będą wyglądać jak nowe. Dasz swoim ubraniom drugie życie dzięki temu prostemu rozwiązaniu.